Czy Polaków jako naród stać jeszcze na wielkość? Takie pytanie nasuwa się w trakcie oglądania prac Stanisława Szukalskiego, które otwierają wystawę Późna Polskość. W czasach drugiej Rzeczpospolitej, poszukując nowoczesnej formuły sztuki narodowej, artysta czerpał z archaicznej słowiańszczyzny i sztuki Imperium Inków. Odpowiadało to mocarstwowym ambicjom elity kraju. Poszukiwania doprowadziły Szukalskiego do antysemityzmu, co twórcy ekspozycji zasygnalizowali nawiązaniem do monumentalnej estetyki faszystowskiej. Dlatego pewnie po drugiej stronie ściany, na której znalazł się zaprojektowany przez artystę znak toporła, pojawił się zniekształcony i zwęglony czarny orzeł, znak negacji nacjonalizmu. Niektórzy są zmęczeni polskością. To nie jest flaga, zarzeka się autor fototapety z obrazem pokoju o białych ścianach i czerwonej podłodze. Nuda, powiada inny na widok polskiej flagi, chociaż pod tym znakiem ginęły setki tysięcy Polaków. Ale słychać też głos nieoczekiwany. Jestem Polakiem, więc mam polskie obowiązki. Dorota Nieznalska cytuje głównego ideologa polskiego nacjonalizmu, Romana Dmowskiego, prywatnie własnego przodka. To ironia czy szczere wyznanie artystki? Głosicielem polskich powinności był papież Jan Paweł drugi. Mówił, czuję się odpowiedzialny za to wielkie wspólne dziedzictwo, któremu na imię Polska. Jednak artystów irytuje płytki kult naszego papieża ze strony Polaków. Na jego brzydkie pomniki jeden z artystów odpowiedział serią figurek jednego z największych rodaków, pomalowanych pstrokato, jak ogrodowe krasnale. Do sfery sakrum osadzonej we współczesnej stylizacji odwołuje się autorka pracy Pieta i wywołuje ostrą reakcję, co widać w towarzyszącym pracy wideo. Grupa narodowców zaprotestowała przeciw takiemu wykorzystaniu tego popularnego motywu z ikonografii chrześcijańskiej i zarzuciła artystce profanację. Kolejny artysta próbuje dotknąć innej spuścizny, wojennej traumy, głęboko wpisanej w polską tożsamość. Ubrany w strój showmana wciela się w rozstrzelanych bohaterów obrazów Andrzeja Wróblewskiego, jak gdyby męczeńska śmierć stała się rozrywką. Desakralizację wieńczy sukienka grzechów polskich, dedykowana obrazowi Matki Boskiej Częstochowskiej. Artysta wkomponował w nią materialne symbole wszystkiego, czego się wstydzimy, myśląc o Polsce i polskości. Według przeprowadzonej wśród Polaków ankiety naszym najcięższym grzechem jest nacjonalizm. A co z naszym patriotyzmem? Odwołuje się do niego projekt przygotowany dla Muzeum Powstania Warszawskiego. Kierownictwo muzeum uznało jednak mural przedstawiający powstańców z nagimi torsami za zbyt erotyczny i odrzuciło go. Zresztą lepiej siedzieć niż powstać.
Państwo polskie pozostawia wiele do życzenia. Oto reporterski zapis reakcji Polaków na katastrofę smoleńską, obnażający na nowo absurd tej tragedii, której państwo zdaniem jednych nie umiało, zdaniem innych nie chciało zapobiec. Artystka proponuje więc naprawę Rzeczpospolitej poprzez poprawę warunków pracy elit politycznych. Po konsultacjach z posłami zmienia kolorystykę sali posiedzeń na bardziej energetyczną, wprowadza żywą roślinność, wyznacza posłom miejsca zgodnie z kluczem geograficznym, a nie politycznym i usuwa krzyż. Osobny wątek wystawy stanowi upadek mitu Solidarności. Seria inscenizowanych zdjęć współczesnych rebeliantów patrolujących ruiny Stoczni Gdańskiej zdaje się wzywać do ponownego buntu. Natomiast instalacja Solidarność Made in China uświadamia, że na skutek popartej przez Związek Transformacji Ustrojowej wiele miejsc pracy przeniosło się za granicę. Dlatego puentą tego wątku wydaje się być instalacja Oto jest głowa zdrajcy, czyli głowa Lecha Wałęsy z kablami elektrycznymi przypominającymi tętnicę. Praca nawiązuje do toczącego się w polskim społeczeństwie sporu o polityczną przeszłość przywódcy Solidarności. Czyżby wyzwolenie klasy pracującej bardziej udało się sto pięćdziesiąt lat temu, gdy na ziemiach polskich zaboru rosyjskiego zniesiono pańszczyznę? Brama triumfalna zbudowana w rocznicę tego wydarzenia niepokojąco przypomina bramę w Auschwitz z szyderczym napisem Arbeit macht frei – praca czyni wolnym. Wprowadza jednocześnie w dzieje Polski pojęcie kolonializmu wewnętrznego, który polegał na niewolniczej zależności większości społeczeństwa od elity narodu. Późna polskość przedstawia silnie krytyczny nurt polskiej sztuki, ale nie wszystkie prezentowane na wystawie prace są krytyczne wobec polskości. Epoka błękitu stara się pogodzić, jak się wydaje, sprzeczne nurty. Twórcy pracy połączyli fragmenty dzienników Gombrowicza z zapiskami z więzienia kardynała Wyszyńskiego. Stworzyli z nich wspólny kolaż sprawiający wrażenie, że ich autorem jest jedna osoba. Projekt zrealizowany na zamówienie C S W wychodzi poza jałowy spór pomiędzy krytykami narodowej idei a zanurzonymi w martyrologii konserwatystami. Pokazuje równocześnie, w jaki sposób twórcy późnej polskości pojmują tożsamość narodową. Warszawska wystawa przywodzi na myśl legendarną ekspozycję Polaków portret własny, pokazywaną w Krakowskim Muzeum Narodowym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Tamta była afirmacją polskości, jak gdyby przeczuwała zryw narodowy, który wydarzył się już rok później, gdy wybuchła Solidarność. A co zapowiada wystawa w C S W Ujazdów? Upadek czy przemianę naszej tożsamości?